Halo?
Słuchaj no, czego ty Wiktorowi współczujesz?
No bo pani mu nie ufa i mu sprawdza telefon, no trochę to jest dziwne.
Słuchaj no, smarkaczu, to nie twój problem, czy ja mu ufam, czy nie.
Aha.
I nie będziesz do mnie takim tonem mówił. Jak chcesz, to możesz do swoich rodziców tak się odzywać, ale ja sobie to życzę.
A ja do pani nic złego nie powiedziałem.
Nie pyskuj do mnie, smarkaczu, bo kultury to ty w ogóle nie masz.
No.
Jesteś taki cwany przez telefon, a że tobie rodzice pozwalają pić i palić, to naprawdę uwierz mi, to nie mój problem.
Nie, mi nie pozwalają pić i palić, ja tego nie robię.
No jak, no pijesz, słuchaj no, mnie to nie interesuje. Ale jeżeli do kolegi piszesz, że ci współczuję, a to, że ja się interesuję moim synem, a twoja mama może tobą się nie interesuje, to twój problem.
Aha.
Ale Wiktor nie potrzebuje takich kolegów jak wy, naprawdę.
No tak. Mhm.
Że wy robicie po szklarce, robicie po nocy, chodzicie, to tobie to nie interesuje w ogóle. Ale Wiktor takiego życia nie był nigdy nauczony. To wy go wyprowadziliście w taką właśnie stronę, jak teraz jest. I nie musisz do niego pisać takim tekstem, że mu współczujesz.
Aha.
Ja może tobie współczuję.